Schodząc z mostu linowego znajdujesz się w miejscu, gdzie możesz dokonać samodzielnie wyboru. Jest to punkt, w którym zaczynasz zauważać wewnętrzną przemianę. Odpoczywasz w środku. Powierzasz wszystko prowadzeniu. Zauważasz, że to, co dotychczas cię prowadziło, było impulsem do zmian. Dzięki temu, że zaczynasz wierzyć w proces przemiany, z większą intensywnością zauważasz, że to, co w twym umyśle dotychczas powstało, teraz jest odbudowywane. Stopniowo wraca na miejsce. Organizuje zakamarki podświadomości. Po raz pierwszy czujesz, czym jest wewnętrzny spokój i wdzięczność. Twoje ciało reaguje, a ty wraz z nim. Wszystkie emocje, które dawniej miały miejsce i skrywane były głęboko w ciele, ujawniają się poprzez wszelkiego rodzaju reakcje. Rozkoszując się tą chwilą, zdajesz sobie sprawę, że doświadczasz wewnętrznego prowadzenia. Dostrzegasz, czym jest radość i umiesz ją okazać z głębi swojego serca. Poznajesz emocję wdzięczności, która również swój ośrodek tam znajduje. Poznajesz inne życie, które cię prowadzi, a ty zaczynasz się temu poddawać. Czerpiąc energię ze swej drogi, którą masz już za sobą, mentalnie ulega wszystko przekalibrowaniu. To, co do tej pory miało znaczenie, zaczyna schodzić na inny plan. Płaszczyzna przemiany daje o sobie znać. Stopniowo układa się to w jedną całość. Uczucia są twym drogowskazem, który pokazuje, czy idziesz właściwą mentalnie dla siebie ścieżką.
Jesteś ostrożny i cały czas nie opuszcza cię uważność ku nadchodzącym kolejnym zjawiskom. Mentalna podróż się rozpoczęła. Jednak dopiero teraz jesteś w stanie zauważyć, co prowadzenie chciało przed tobą ukazać. Ufasz temu, lecz jeszcze nie bezgranicznie. Doświadczenia z przeszłości zaczynają zanikać, a zrozumienie zachowań otoczenia staje się dużo bardziej klarowne. Wyciągając wnioski z różnych sytuacji, dostrzegasz liczne zależności, które posłużą jako informacja w dalszej podróży. Przed tobą moment na podjęcie decyzji. Masz po raz kolejny kilka możliwości, by podjąć dalszą drogę ku odbudowie. Odpoczynek, jakiego doświadczasz, ma na celu naładować do dalszej podróży. Podołasz temu, lecz pamiętaj, że na swojej drodze pojawią się liczne sytuacje, które wskażą ci odpowiedzi na ścieżce ku poszukiwaniu siebie. Strach, lęk, a jednocześnie determinacja i odwaga, by otworzyć się na więcej, sprawia, że napełniasz swą podświadomość rozwiązaniami ku lepszej wersji siebie samego. Postanawiasz brnąć dalej pomimo obaw, że pojawi się więcej trudności, które również, jak poprzednie sytuacje, będą napawały skrajnymi emocjami.
Różnica polega na tym, że zdobytą mądrość ze swej podróży pogłębiasz we właściwy sposób. Czujesz, że staje się to jednością, tym samym stajesz się silniejszy. Moc przemiany jednak nie wypływa z pozycji ego, lecz mądrości, którą nabyłeś poprzez obserwację samego siebie. Dostrzegasz swe potrzeby, które stają się dla ciebie jak pozytywne uzależnienie lepszej wersji siebie. Dokonałeś jednak wcześniej kilku wyborów, których ziarna dopiero zaczęły kiełkować. Zamiast pięknych kwiatów niestety wyrastają chore liście. Chcąc zmienić obraz tego zdarzenia, ponownie doświadczasz konfrontacji, tym razem nie uciekasz. Obawiając się, że brak poszukiwania rozwiązania doprowadzi w przyszłości do ewentualnego powrotu, postanawiasz, że tym razem postąpisz świadomie. Ta droga dopiero się pojawi. Tymczasem odpocznij i nabierz sił. Szlak, którym chwilowo podążasz, jest dobry dla ciebie w tej chwili. To, co nadejdzie w następnej kolejności, ukaże ci kolejne zakamarki twojej własnej i indywidualnej prawdy.